Tomasz Iwan tez wpadl na premiere ze soba byla dziewczyne Salety, ZDJECIA. Na oficjalnej premierze Pokusy Marii Sadowskiej pojawila sie rzesza tych mniej lub bardziej znanych twarzy. Furore robila oczywiście córka tego Englerta, która w erotycznym thrillerze zagrala glówna role. Nic wiec dziwnego, ze z okazji do pokazania sie na sciance skorzystali tez dawno niewidziany Tomasz Iwan i jego obecna, a byla Przemyslawa Salety, partnerka, Karolina Wozniak. Emerytowany piłkarz co prawda już nieco wypadł z pierwszych stron gazet, ale ten fakt nie przeszkodził mu w tym, aby pokazać się na salonach od najlepszej strony. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Tomasz i Karolina zadebiutowali jako para w 2021 roku. Przypomnijmy, że wcześniej Iwan związany był Natalia Jakula, z która w 2017 roku powitał na świecie syna Wiktora. Ich związek borykał się jednak z wieloma problemami. A w 2 lata po narodzinach ich syna ostatecznie się rozpadł. Moje relacje z Natalia, czyli matka Wiktora, wyglądają bardzo dobrze. To jest życie. Każdy poszedł w swoją stronę. Szacunek i wspólna komunikacja są najważniejsze i do tego darzymy, mówił w jednym z wywiadów po rozstaniu z ówczesna przyjaciółka Anny Lewandowskiej. Iwan i jego nowa partnerka, odkąd są już oficjalnie razem, początkowo dość często pokazywali się na ściankach. Później jednak nieco się to zmieniło, aż do teraz. Mimo że w ostatnim czasie zakochani nieszczególnie pokazywali się w wielkim świecie. W czwartek zrobili wyjątek. Do powrotu na ścianki sklonila ich premiera erotycznego thrillera Marii Sadowskiej. Z tej okazji byla Salety odpicowała się cala na bialo, przelamując nieskalana kolorystykę stylówki karmelowa torebka. Z kolei towarzyszący jej Iwan pokazał się na czerwonym dywanie w praskowanej koszulinie, jeansach i granatowym sweterku. Ładnie się prezentowali.